26 października, Aniela Łabuś, witam Państwa w dzisiejszych wiadomościach Regionalnej Telewizji Opolskie. Po nowym roku zasiłki dla osób bezrobotnych w powiecie nyskim będą przyznawane na okres 12 miesięcy.
Ogólnie mamy zasiłki sześciomiesięczne. To dla osób po 50 roku życia, mającym co najmniej 20-letni staż pracy, zasiłki i tak są wypłacane przez 12 miesięcy.
Akcja Znicz rozpoczęta.
Na Złotogłowickiej będą ustawione zakazy zatrzymywania, również będzie ograniczenie prędkości.
Przed Dniem Wszystkich Świętych policja w Nysie apeluje do kierowców i pieszych o rozwagę, ostrożność i cierpliwość. Jeśli tych zabraknie, bezpieczeństwo na drogach zwiększyć ma policyjna akcja Znicz.
Akcja ruszy 31 października. Na drogach w całym kraju pojawi się więcej funkcjonariuszy. Sprawdzać będą prędkość, trzeźwość kierowców, stan techniczny aut oraz czy dzieci przewożone są w fotelikach. Ubiegłoroczny bilans listopadowego długiego weekendu na drogach powiatu nyskiego był wyjątkowo zadowalający.
Wypadków w tamtym roku podczas przeprowadzonej akcji Znicz nie odnotowaliśmy żadnego, nie było żadnej osoby rannej. Było 20 kolizji, zdarzeń drogowych, w których nikt nie doznał obrażeń ciała. I oczywiście drobne takie zdarzenia na parkingu.
Policjanci spodziewają się, że już w środę po południu na drogach może zrobić się tłoczno, szczególnie w pobliżu cmentarzy. Utrudnienia rozładować mają objazdy. Ulice Szczecińska i Saperska będą ulicami jednokierunkowymi. Na ulicy Mieczysława I zostanie ograniczona prędkość do 40 km na godzinę.
Na Złotogłowickiej będą ustawione zakazy zatrzymywania, również będzie ograniczenie prędkości, będzie możliwość wyjazdu z cmentarza ze Złotogłowickiej przez tereny zielone. Z drogi wewnętrznej będzie wyjazd na drogę krajową i w tym roku będzie to i w kierunku Opola, i w kierunku Nysy.
Do wielu wypadków dochodzi z winy pieszych. Przechodzą w nieoznakowanych miejscach i są słabo widoczni.
Piesi przechodzą przez jezdnię w miejscach do tego zabronionych, niedozwolonych, niewyznaczonych. Wychodzą piesi za przeszkody, nie popatrzą, nie upewnią się, czy mają możliwość bezpiecznego przejścia przez tą jezdnię. Także wszystko wskazuje na to, że pośpiech, pośpiech i jeszcze raz pośpiech. Trzeba być ostrożnym, wiadomo.
Wszystkich Świętych to czas żniw dla złodziei, którzy korzystają z naszej nieuwagi i pośpiechu. Wyjątkowo łatwym łupem są pozostawione na przygrobowych ławkach torebki czy niezabezpieczone rowery, a i tłum na cmentarzach sprzyja złodziejom.
Kiedy to sprzątamy, kiedy pozostawiamy swoje mienie, czasami rowery, bo jeszcze jest taki okres ciepły, że nie zabezpieczamy, idziemy wyrzucić śmieci, bo czyścimy, czy zostawiamy torebki, bo wydaje nam się, że mamy go w pobliżu oczu.
Bo niesiemy wodę i brakuje nam rąk. No i okazuje się wtedy, że ten sprawca jest szybszy od nas.
Akcja znicz potrwa do 4 listopada.
Od 1 stycznia 2013 roku wydłuży się okres, w którym bezrobotni z nyskiego powiatu będą mogli pobierać zasiłek. Nie jak do tej pory przez okres 6, ale 12 miesięcy.
Obecnie na Opolszczyźnie tego typu wsparciem objęci byli mieszkańcy powiatu brzeskiego. Zmiany w powiecie nyskim wymusił wzrost bezrobocia. Tylko do końca czerwca zarejestrowano 8,5 tysiąca osób bez pracy.
Jeżeli bezrobocie w danym powiecie na dzień 30 czerwca przekracza 150% przeciętnego bezrobocia w skali kraju, to wówczas od nowego roku, czyli w naszym przypadku od 1 stycznia 2013, zasiłki wypłacane dla osób bezrobotnych są wypłacane przez 12 miesięcy.
Wydłużony czas poboru zasiłku obejmie tych, którzy zarejestrują się w Urzędzie Pracy po nowym roku i w ciągu ostatnich 18 miesięcy przepracowali przynajmniej rok.
Nawet w sytuacji, gdy ogólnie mamy zasiłki sześciomiesięczne, to dla osób po 50 roku życia, mającym co najmniej 20-letni staż pracy, zasiłki i tak są wypłacane przez 12 miesięcy.
Po nowym roku w powiecie mają pojawić się nowe oferty pracy w handlu. Wiosną firma Dagny zamierza otworzyć nowy zakład i zatrudnić ponad 100 osób, natomiast firma Aventech ma stworzyć miejsca pracy dla około 170 osób.
Została wydana decyzja na budowę parku handlowego na ulicy Piłsudskiego. Tam będzie pod powierzchnią pod dachem ponad 10 tysięcy metrów kwadratowych, około 35 sklepów. Mówi się o szacunkach 250 osób, które podejmą zatrudnienie.
Mieszkańcy powiatu nyskiego z prawa do dłuższych zasiłków korzystali już w przeszłości, 3 lata temu. Obecnie zasiłek dla bezrobotnych wynosi 794 zł.
W środę 24 października w Bastionie Świętej Jadwigi odbyła się konferencja Polskiej Agencji Turystycznej w ramach ogólnopolskiej kampanii promocji turystyki.
Na zaproszenie Regionalnej Opolskiej Organizacji Turystycznej nasze województwo gości Polską Agencję Turystyczną. To agencja rządowa zajmująca się marketingiem turystycznym naszego kraju i jej promocją za granicą. W Bastionie Świętej Jadwigi miała miejsce kilkugodzinna debata i narady o tematyce promocji turystyki.
I w ramach tej narady jeden dzień poświęcono na obrady właśnie na terenie Nysy i tutaj właśnie dzisiaj gościmy.
Mamy 14 przedstawicieli za granicą, 12 w Europie, jeden w Stanach Zjednoczonych i w Japonii. Próbujemy stymulować rozwój sieci informacji turystycznej, bo to jest niezwykle dla nas istotnie. I cały kompleks Nysy, ale i troszkę dalej Kłodzka, tych fortyfikacji rewitalizowanych powoli, bo to jest oczywiście żmudne i I kosztowne, ale to jest bardzo duży atut regionu. To będzie zadanie naszych kolegów później po powrocie do swoich krajów, aby przeglądnęli wszystkie portale internetowe, te, którymi my zarządzamy, całą bazę zdjęciową, jak jest region opolski jakby pozycjonowany w naszych materiałach.
Wśród ekspertów i działaczy turystycznych są przedstawiciele niemal z całego świata.
Jestem przedstawicielem Polskiej Organizacji Turystycznej w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, no i w związku z tym zajmuję się marketingiem destynacji Polska i promocją Polski, a przy okazji i prawie całej Europy, przynajmniej koordynując promocję całej Europy w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie przyjeżdżając do tej części Europy przynajmniej chętnie zwiedzają więcej niż jeden kraj. Jeżeli jadą do Londynu, to jest Londyn, jeżeli do Paryża, to Paryż, ale tutaj w tej części Europy bardzo chętnie odwiedzają Polskę, Czechy, Węgry, Słowację.
Myślę, że zapamiętają sobie nas jako miejsce ciekawe, atrakcyjne, warte zwiedzania, a następnym razem, czyli za rok, będziemy mogli zaprezentować jeszcze większe osiągnięcia, kiedy już zakończymy te projekty, które są teraz rozpoczęte lub w trakcie. Utworzymy minisalę kinową czy wystawę multimedialną w trasie turystycznej, czyli tych atrakcji będzie więcej i będziemy mieli jeszcze szerszą ofertę dla naszych odbiorców, czyli turystów.
Każdy z uczestników otrzymał teczkę z materiałami promującymi atrakcje turystyczne naszego regionu. Uczestnicy nie ukrywali, że Nysa staje się ważnym ośrodkiem związanym z zabytkowymi fortyfikacjami. Można mieć tylko nadzieję, że tego rodzaju akcje będą miały wymierny wpływ na rozwój i promocję turystyki w regionie.
Nysa niewątpliwie jest miastem turystycznym. Mieszkańcy Śląskiego Rzymu reklamują ją jako idealne miejsce odpoczynku, zarówno tego aktywnego, jak i biernego. W końcu miasto w bliskim sąsiedztwie posiada jeziora i plażę zwaną Nyską Rivierą. Także amatorzy pieszych wędrówek znajdą coś dla siebie, spacerując po górach nieopodal miasta. Te i inne informacje turyści uzyskać mogą w samym centrum Nysy, Biurze Informacji Turystycznej. Czy jednak Nysanie wiedzą, gdzie tych turystów skierować?
Czy wie Pani może, gdzie znajduje się punkt informacji turystycznej w Nysie?
Punkt informacji? Oj, nie wiem, ale chyba gdzieś tutaj. <laughs>
Nie wiem, gdzieś tu jest koło. Nie wiem, bo nie korzystam z tego.
Bastion Świętej Jadwigi mieści się w samym sercu miasta, przy ulicy Piastowskiej. Jednak mało który mieszkaniec miasta wie, że w Bastionie Świętej Jadwigi mieści się Biuro Informacji Turystycznej, które odpowiedzialne jest nie tylko za instruowanie turystów chcących zwiedzać wspaniałe nyskie okolice, ale jest to również miejsce spotkań kulturalnych.
Informacja turystyczna w Nysie pełni wiele funkcji, między innymi od zaspokojenia elementarnych potrzeb każdego turysty poprzez informowanie o atrakcjach, zabytkach turystycznych w Nysie, Oraz bazy noclegowej czy gastronomicznej, aż po promowanie naszego miasta czy regionu na targach turystycznych lub innych imprezach kulturalnych.
Biuro Informacji Turystycznej prowadzi ponadto szereg działań skierowanych do starszych i młodszych mieszkańców miasta.
Informacja turystyczna przygotowała także szeroką ofertę dla wszystkich mieszkańców Nysy. Dla dzieci młodszych przygotowaliśmy ofertę zwiedzania Nysy z szukaniem skarbu. Dla dzieci szkolnych przygotowaliśmy żywe lekcje historii. Natomiast w okresie letnim dla wszystkich przygotowujemy piątkowe spotkania z zabytkami Nysy.
Bastion Świętej Jadwigi jest niewątpliwie miejscem spotkań nie tylko turystycznych, ale i kulturalnych. Warto zatem zapoznać się z szeroką ofertą skierowaną nie tylko do przyjezdnych, ale i do mieszkańców. W końcu Śląski Rzym to wizytówka samych mieszkańców.
Grupa teatralna Ostatni Rząd szuka aktorek i aktorów na kolejny sezon artystyczny 2012-2013. Nie ma żadnych ograniczeń wiekowych. Jedyne, czego trzeba, to głębokie przekonanie, że to właśnie to. Za chwilę pokażemy Państwu mały fragment, a zaraz po wiadomościach zapraszamy na pełny materiał ze spotkania z Nyską Sceną.
I co z nas dwojga by powstało? A co pozostało? Hybryda?
Od dziecka mnie to interesowało, ale dopiero tutaj tak naprawdę nauczyłam się, co to jest aktorstwo.
To nieprawda.
Pani pradziadek pochodził z Polski, nieprawda?
Może pan! Ale ja nie chcę i nie będę w telewizji.
Jak najdalej staramy się uciekać od dosłowności, to znaczy od dosłowności śmiechu, od dosłowności płaczu, od dosłowności, bo tylko wtedy można wydobyć gdzieś z rzeczywistości pytanie.
Czemu sięga pan tak dawno i tak daleko?
Tego jeszcze nie było.
Jakość!
To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Kolejne wiadomości regionalnej telewizji Opolskiej w najbliższy poniedziałek 29 października. Zapraszam.